Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Adam Lizakowski, Miłosz. On nie pisał o przemijaniu. To nie Litwa, ani Polska, ani San Francisco, ani Kraków były ojczyzną, umiłowaną stroną świata poety. On mieszkał w krainie poezji. Ona była mu ojczyzną, a on panował w niej niczym król, mając za dworzan paziów, wiernych i oddanych krytyków, recenzentów, wydawców. Posiadał też błaznów i to nie jednego. Jego poddanymi byli czytelnicy, ja i ty. Patrzyliśmy na naszego króla z podziwem, czytając jego poezję z tego i tamtego świata, współczesnego nam i tamtego pełnego staroci. Dzięki zaklęciom znanym tylko starym magom i królom na usługach, w których jest echo i wspomnienie, jednorożec i stara baśń, radość i cuda, intelekt i zabobon, rajskie ogrody rozkoszy, zaślubiny nieba i piekła, świat bólu i nieszczęść małych ludzi, ludobójstwo i emigracja, jego poezja nabierała kolorytu życia. A jednak on nie pisał o przemijaniu, prochu, ruinach i zgliszczach, ale o nieśmiertelności człowieka, słowa, duszy. Ani śmierć, ani życie nie zwyciężyły go. Był wielkim litewskim niedźwiedziem. Kiedyś tak myślałem, dzisiaj wiem na pewno. On był ptakiem, wielkim orłem sarkofagów książąt piastowskich w henrykowskim kościele na Dolnym Śląsku. Czytał Bogdan Dmowski.